Dzień dobry Państwu. Marek Skalski, redakcja Najwyższego Czasu. Dzisiaj jestem sam. Do tej pory kilka razy spotykałem się z redaktorem Tomaszem Sommerem. Dzisiaj on niestety nie mógł przyjść, także będę sam opowiadał. Mam nadzieję, że niczym ta atrakcyjność programu na tym nie straci. Przede wszystkim, zanim zacznę, chciałem przypomnieć, że mamy ostatnie dni na rozliczenia państwa podatków, czyli możliwość wpłaty 1,5% i tutaj bardzo, bardzo prosimy o wpłaty na Fundację Najwyższy Czas. Na ekranie Państwo mają numer KRS, który trzeba podać w trakcie procesu rozliczania, wpisywania tych wszystkich rubryczek. No nie ukrywamy, że te wpłaty są dla nas ważne, ponieważ one po prostu bardzo ułatwiają funkcjonowanie całego naszego wydawnictwa i ułatwiają rozwój naszego wydawnictwa. Jednocześnie chciałem powiedzieć o tym, że w kioskach mamy najnowsze wydanie Najwyższego Czasu z taką bardzo oryginalną okładką, Kredyt śmierci KPO, czyli troszeczkę z innej perspektywy patrzymy na tak zwane sukcesy, które są ogłaszane przez obecnego premiera i rząd. My to widzimy troszeczkę inaczej, także zachęcam gorąco do lektury. I tym samym jednocześnie chciałbym przejść do tematu mojej dzisiejszej rozmowy, takiego mini wykładu. Chciałbym opowiedzieć o liberum veto. Tak, to jest ostatnie nasze programy, które rozmawialiśmy głównie o najnowszej historii, o historii takiej dwudziestowiecznej, a teraz chciałbym troszeczkę cofnąć się w czasie, cofnąć się do okresu Rzeczpospolitej Obojga Narodów, Sejmów Rzeczpospolitej, w tym okresie rozkwitu tej Rzeczpospolitej, no i w takim okresie również kryzysu Rzeczpospolitej. I jeśli już mówimy o kryzysie, no to w powszechnej opinii no chyba wszystkich Polaków, a nie tylko Polaków, ale również zawodowych historyków, liberum veto jest takim zjawiskiem bardzo negatywnie ocenianym. Uważany jest ten proceder czy mechanizm procedowania obrad sejmowych za jakąś taką przyczynę anarchii, niestałości i w konsekwencji upadku naszego państwa pod koniec XVIII wieku. No ja chciałbym po prostu zaproponować troszeczkę inne spojrzenie. Ja osobiście nie uważam tego mechanizmu liberum veto za mechanizm zły. On oczywiście w określonych okolicznościach i w określonym czasie bywał nadużywany i prowadził do pewnych nadużyć, natomiast idea sama w sobie była moim zdaniem bardzo ciekawa i ona przez wieki bardzo dobrze funkcjonowała. Uważam, że zasada liberum veto, czyli takiej jednomyślności, Dobrze się przysłużyła w historii naszego kraju. I teraz chciałbym właśnie opowiedzieć, na czym to właściwie polegało, ponieważ jest takie dosyć proste, a może nawet prostacka interpretacja tego, że to oznaczało taką jednomyślność i że nie mogła być uchwalona żadna uchwała, która nie spotkała się z akceptacją wszystkich posłów obecnych podczas obrad sejmowych. Otóż chciałbym powiedzieć, że zasada liberum veto tak naprawdę opierała się na zasadzie nie tyle jednomyślności, ale jednozgodności, tak bym to określił, czyli tak zwanego, jak to z łaciny w staropolszczyźnie mówiło się consensus omnium, czyli taki zgoda wszystkich, tak? Co to oznaczało? Sejmy, jak wiemy, trwały, wówczas zbierały się stosunkowo rzadko. W artykułach henrykowskich, czyli w tych ustawach, które towarzyszyły obiorom królów elekcyjnych, zapisano, że Sejm nie może trwać dłużej niż 6 tygodni, wyłączając z tego oczywiście weekendy, już wówczas tam powiedzmy szanowano, że właśnie niedziela i święta to są oczywiście dnie wolne od pracy i nikt wtedy tych posłów nie zaganiał na Zamek Królewski w Warszawie, czy wcześniej w innych miastach, gdzie toczyły się obrady sejmowe. I wówczas przez te 42 dni, 6 tygodni uznawano, że muszą te wszystkie uchwały polityczne, które są proponowane przez marszałka bądź poszczególnych posłów, zostać uchwalone. Tak? To było bardzo ważne, żeby zmieścić się w tym terminie. Natomiast dążono do tego, ponieważ posłowie mieli taką straszną niechęć do takiego mechanicznego liczenia głosów. To im się bardzo źle kojarzyło, oznaczało to pewne zagrożenia, o których zaraz później powiem. Oni dążyli do tak zwanego ucierania opinii. Tak? To słowo ucieranie jest w tym momencie kluczowe. Oznaczało to, że pewna grupa posłów, bądź król, który również mógł zgłosić daną uchwałę, coś proponował, po czym zaczynały się właśnie ten proces ucierania, który potrafił trwać rzeczywiście bardzo długo. I chodziło o to, że dla posłów ważniejsze było ważenie głosów, a nie jakby ich mierzenie. Oni tak używali takich sformułowań, czyli przez te kilka tygodni dążono do osiągnięcia takiego kompromisu, tak? Czyli chodziło o to, żeby ta uchwała, nie to, że wszyscy jednomyślnie w tej literze zaproponowanej wstępnie się zgadzają i to jest jakby narzucone, tylko właśnie dochodzono do takich zapisów, które by satysfakcjonowały ogół Sejmu, tak? Czyli wszystkich posłów wszystkich ziem. Bo bardzo ważne jest to, że posłowie w starym naszym Sejmie staropolskim reprezentowali określone ziemie. To było wtedy bardzo podkreślane i bardzo ważne, dużo bardziej niż dzisiaj niestety, gdzie posłowie często w ogóle nie mają żadnego związku z tymi regionami, terytoriami, z których jakby się wywodzą, tam gdzie zostali wybrani, nie czują związku, czują tylko lojalność wobec wobec partii, kierownictwa partyjnego. Natomiast posłowie w wieku XVII, XVI bardzo mocno byli związani z interesami tych ziem, tak naprawdę te interesy reprezentowali i chodziło o to, żeby właśnie te wszystkie partykularyzmy pokonać. Tak? Czyli żeby te uchwały były rzeczywiście ogólnokrajowe, ogólnopolskie i żeby były głosem całego społeczeństwa, bo Sejm był głosem społeczeństwa, tak jak i dzisiaj, ale wtedy chyba dużo bardziej, mimo że reprezentował raczej szlachtę, ale szlachta była grupą bardzo, bardzo liczną w dawnej Polsce. Czyli konsensus omnium. Bo porównajmy to z sytuacją, jaka ma w tej chwili miejsce obecnie. W tej chwili jest tak, że mamy jakąś koalicję, która ma lekką przewagę, bo najczęściej ta przewaga nie jest duża, czyli na przykład mają 55% głosów, 60% głosów i ta koalicja narzuca swoją wolę opozycji, która jest również bardzo liczna. Mieliśmy tego znakomite przykłady podczas rządów poprzedniej koalicji, która miała tylko kilka głosów więcej i ta grupa 235, 238, to się zmieniało, totalnie narzucała swoją wolę tej reszcie Sejmu, która była niewiele mniej liczna, tak? Bo to było ich tam powiedzmy 220 i była to forma moim zdaniem no, takiego dyktatu narzuconego niewielkiej większości tej niewielkiej mniejszości. Tak? I podobnie to wygląda teraz, tak? Gdzie obecna koalicja też ma tych głosów 230 kilka, około 240 i ona narzuca no, prawie niemal całej reszcie społeczeństwa, bo ci posłowie reprezentują to społeczeństwo, swoją wolę w sposób taki bezdyskusyjny. Tak? Tu nie ma mowy o żadnym konsensusie, jest po prostu narzucenie pewnego porządku, które narzuca dana koalicja. I to ma być dowód na jakąś taką wielką sprawność i demokrację obecną, i któremu przeciwstawiane są właśnie tamte czasy, gdzie było to liberum veto, no bo to było nieskuteczne. I to była anarchia i to się wszystko rozwalało. Warto powiedzieć, z czego to się brało. Kto stworzył tą czarną legendę, kiedy ona powstała, tak? Ona powstała już w wieku XVII, w okresie, kiedy to liberum veto, jeszcze przed tym słynnym pierwszym klasycznym liberum veto posła Sicińskiego, o czym powiem później, już wówczas na dworach naszych sąsiadów, państw wrogich Rzeczpospolitej, zaczęto tworzyć właśnie taką czarną legendę. Jakie to liberum veto jest okropne i straszne. No to otworzył dwór w Sztokholmie, dwór w Berlinie, a także dwór w Moskwie. Kolportowali takie właśnie pisma, takie ulotki, gdzie właśnie opisywano z taką rzeczywiście, powiedzmy, drwiną, z lekceważeniem ten polski styl rządzenia, tak? Ponieważ miało to być niejako przygotowaniem tego, że jak wiemy w połowie XVII wieku Rzeczpospolita stanęła w obliczu ogromnego kryzysu. Państwo praktycznie wydawało się, że zaraz przestanie istnieć i to było niejako uzasadnieniem tego, że takie państwo należy rzeczywiście zlikwidować, czyli słynny traktat Radnot, pamiętamy to, gdzie już konkretnie procedowano i planowano rozbiory. I właśnie to liberum veto miało być takim umotywowaniem, że no takie państwo rzeczywiście w Europie wówczas już XVII-wiecznej w ogóle nie powinno istnieć, tak? To państwo jest niepotrzebne, nie potrafi się rządzić, jest nieskuteczne, jest anarchiczne. I takie myślenie przetrwało oczywiście do wieku XVIII. Liberum veto cały czas obowiązywało, zostało zlikwidowane dopiero uchwałą konstytucji, słynnej Konstytucji 3 maja, mamy kolejną rocznicę za jakiś czas, więc do końca rzeczywiście był używany argument, jaki to straszny to liberum veto jest i trwało. Trwało przez cały wiek XIX w polskiej publicystyce takiej społeczno-politycznej jako jeden z tych przykładów: słaba armia, liberum veto, anarchia, brak zgody i tak dalej. Przeżyło to znakomicie, praktycznie niebronione przez nikogo, nawet przez tych ludzi, którzy żyli w tamtych czasach, ich potomków przez cały wiek XIX, dotarło w znakomitej formie do wieku XX i dalej obowiązuje. Gdzie prawda jest taka i trzeba to podkreślić, że był to system, który eliminował właśnie to, działało to dokładnie odwrotnie niż to było przedstawiane. On eliminował jakieś takie objawy anarchizacji życia publicznego, tak? Likwidował spory, likwidował konflikty. I jakby cała zasada liberum veto i tego ucierania opinii prowadziła właśnie do łagodzenia tych sporów, do osiągania kompromisu, tego słynnego konsensusu i to sprawiało, że państwo działało sprawnie. Taki najbardziej, powiedziałbym, znany i chyba najczęściej wyśmiewany przykład tego, jak ten liberum veto źle zadziałało i do jakich prowadziło problemów, jest to słynna sytuacja z Sejmu 1652 roku i to pierwsze liberum veto, tak? To każdy z nas pewnie się jakoś coś o tym słyszał, uczył się w szkole, czyli wystąpienie posła, który pochodził z ziemi upickiej. Upita to była taka miejscowość położona na Żmudzi, czyli na terenach współczesnej Litwy. Ten poseł nazywał się Władysław Siciński i to miało miejsce w marcu, dokładnie 9 marca 1652 roku. Żeby zrozumieć kontekst historyczny, trzeba powiedzieć, że to jest okres powstania Chmielnickiego, rok po słynnej bitwie, wielkiemu zwycięstwu Polskiej Rzeczypospolitej pod Beresteczkiem.
Niemniej jednak to zwycięstwo nie zostało, jak wiemy, wykorzystane. Dalej dochodziło do potężnych sporów pomiędzy królem Janem Kazimierzem, a choćby rodziną Radziwiłłów, czy rodziną Paców na Litwie, więc tam cały czas były strasznie silne konflikty wewnętrzne i właśnie ten poseł Siciński, bo wspominałem właśnie o tym, o co poszło, dlaczego doszło do tego liberum veto. Sejm trwał 6 tygodni, natomiast dość często w praktyce, która miała miejsce rzadko w XVI wieku, ale już bardzo często w XVII, był przedłużany. To była tak zwana prolongata, czyli na pewnym okresie jakiś poseł zgłaszał potrzebę prolongaty Sejmu, czyli przedłużenia obrad Sejmu, choć tak naprawdę od strony formalnej no to artykuł hernykowski na to nie pozwalały, więc w ogóle nie powinno do tego chodzić, no ale praktyka była taka, że tak strasznie mocno dążono do tego osiągnięcia konsensusu, że w praktyce to robiono, tak? Po to właśnie, żeby się dogadać, mówiąc kolokwialnie, i żeby ten Sejm uchwalił to, co zostało założone, czy to przez króla, czy przez opozycję. Natomiast poseł Siciński zrobił coś takiego, czego nikt wcześniej nigdy nie zrobił, bo jak to określił ówczesny kanclerz litewski Stanisław Radziwiłł, powiedział tak: złodziejskim sposobem wyjeżdżając wystawił Rzeczpospolitą na pośmiewisko losu. Dlaczego tak? Dlaczego tak to ostro ocenił? Ponieważ on rzeczywiście zgłosił to weto, znaczy propozycję przedłużenia Sejmu o 5 dni, czyli tą prolongatę, on zgłosił weto, że się na to nie zgadza, po czym zniknął. I to było takie niesamowite i to było coś zupełnie nowego, ponieważ wcześniej też to się zdarzało, natomiast poseł siadał na miejsce, troszkę ochłonął, wychodził marszałek, prosił go, żeby wycofał to weto. I najczęściej ta osoba, która zgłaszała takie weto, rzeczywiście to wycofywała, natomiast tutaj ten człowiek po prostu uciekł. Tak? Czyli złodziejskim sposobem wyjeżdżając wystawił Rzeczpospolitą na pośmiewisko losu, bo no nigdy takiego pośmiewiska rzeczywiście wcześniej nie było, żeby człowiek coś zgłosił i uciekł, schował się, bo oni go szukali przez kilka dni, po całej Warszawie jeździli, szukali. Marszałek próbował też straż marszałkowską do tego zapędzono, żeby go szukali po karczmach, go szukali po gospodach, no nie udało się go znaleźć. No i co dalej? W tym momencie marszałek Fredro, ówczesny, z tej słynnej rodziny Fredrów, którą znamy, no, stwierdził, że od strony formalnej niestety, ponieważ posła nie ma i on tego weta swojego nie odwoła, no to nie pozostaje nic innego, tylko skończyć obrady sejmowe. Tak? I w tym terminie, który był ustawowo, konstytucyjnie przewidziany, czyli w tym terminie 6 tygodni. No i wtedy ten Sejm rzeczywiście rozszedł się bez uchwał, a te uchwały miały być bardzo ważne, bo chodziło oczywiście o kwestię podatków na wojsko. Trwała wojna z kozakami, więc to było tak naprawdę najważniejsze. I dlatego to wywołało takie oburzenie. No i no taki niesmak straszny no całej praktycznie klasy politycznej w Polsce wówczas. To był pierwszy taki przypadek, dlatego mówiono o tym, że wystawił Rzeczpospolitą na pośmiewisko losu.
Oczywiście w naszej tradycyjnej historiografii, w takim społecznym obiegu najczęściej to jest przedstawiane, o proszę, tutaj pierwszy taki przypadek, a potem to już szło i prawie wszystkie sejmy i to liberum veto takie straszne i te sejmy nie mogły obradować i uchwalać i następowała anarchia, Polska nierządem stoi. Oczywiście rzeczywiście zdarzały się sytuacje kilkukrotne później, że te sejmy były zrywane, natomiast na pewno nie dochodziło do jakiegoś takiego totalnego paraliżu państwowego. Natomiast uznano już wcześniej, bo mówiłem o tych 6 tygodniach, w 1633 roku uznano, że tej prolongaty ponad 6 tygodni nie będzie. Natomiast do takiego zaostrzenia tej sytuacji doszło w latach 60., jeśli chodzi o liberum, ale to wynikało z takich no, partykularnych wówczas sytuacji politycznej, która panowała w kraju. No, na sejmach, dwóch sejmach w latach 1664-1665 doszło do sądu na Jerzym Lubomirskim, słynny rokosz Lubomirskiego, który miał miejsce 2 lata później. Wówczas to właśnie miał początek i król i jego obóz dążył do skazania Jerzego Lubomirskiego po to, żeby go osądzić i wtrącić do więzienia. Natomiast oczywiście no, była potężna partia szlachecka, która go broniła. Lubomirski pochodził z bardzo zasłużonej rodziny, zasłużył się w czasie wojen, zwłaszcza w czasie wojen z Cesarstwem Moskiewskim, z Carstwem Moskiewskim, czyli pamiętny rok 1660 i wspaniałe zwycięstwo pod Sudnowem, gdzie głównodowodzącym polskiej armii był właśnie nie Czarnecki, który jest najbardziej znany i najlepiej nam się kojarzy z tego roku, ale właśnie Jerzy Lubomirski. W związku z tym te plany królewskie, które docelowo tak naprawdę dążyły do zamachu stanu i wprowadzenia w Polsce zupełnie nowego ustroju, na co szlachta się nie mogła zgodzić i trudno się dziwić. No, szlachta rzeczywiście w sposób naturalny się temu przeciwstawiała i wówczas znowu doszło dwukrotnie do tego liberum veto po to, żeby nie dopuścić do tego osądzenia i do takiej hańby, jak oni wówczas mówili, żeby takiego bohatera narodowego, no bo to, żeby utrzymać jakby proporcje, no to tak jakby ktoś w roku 24, 1924 czy 25 chciał sądzić Józefa Piłsudskiego, marszałka Polski, bo na przykład mielibyśmy większość narodowo PSL-owską i oni by postanowili Piłsudskiego, bo wiemy dobrze, że to im po drodze nie było ze sobą, więc tam były bardzo silne konflikty i oni by chcieli tego Piłsudskiego skazać na karę więzienia, tak, zamknąć, no, wytoczyć mu proces sądowy. To jest taka sama sytuacja, dlatego doszło do tego i to trzeba pamiętać, tak, że to liberum veto bynajmniej nie było nadużywane, tylko było rzeczywiście wówczas stosowane, bo miało to duże uzasadnienie. Zresztą ten cały rokosz Lubomirskiego skończył się bardzo źle dla króla, bo Lubomirski, który był bardzo zdolnym wodzem wojskowym, przywódcą wojskowym, co pokazał już wcześniej, pokonał armię królewską w 1667 roku, słynna bitwa pod Mątwami i ośmieszył wówczas, można powiedzieć, bo armia królewska była silniejsza niż ta armia Rokoszan, liczebniejsza, chyba dwu- albo trzykrotnie większa, a mimo to Lubomirski pokonał, a pokonał samego króla, późniejszego króla Jana Sobieskiego, który też ma taką wspaniałą opinię, a z tym jego talentami wojskowymi to różnie, różnie bywało, a właśnie Sobieski wówczas był po stronie królewskiej. Trzeba pamiętać, że ta opozycja w tych latach 60. Wynikała z tego, z polityki królewskiej, która dążyła i to głównie rękoma małżonki króla Jana Kazimierza, czyli Ludwiki Marii z takiej francuskiej rodziny książęcej. I ona chciała osadzić na tronie polskim księcia francuskiego w sposób jawny i stosując ku temu no wszelkie, nie przebierając w środkach, stosując przekupstwa, mordy polityczne i tak dalej. Szlachta była tym przerażona, ponieważ no nie mogła zgodzić się na taką diametralną zmianę ustroju drogą de facto zamachu stanu. Dobrze wiedziano wówczas, że rodzina królewska, dwór królewski jest na tyle potężny, że jest w stanie po prostu skaptować, przekupić, stosując metody legalne, nielegalne, bardzo dużą liczbę posłów, być może nawet większość i tą drogą, dlatego tak kurczowo trzymano się tej zasady jednomyślności, tak? Ponieważ można przekupić 40%, 50% posłów, ale nie da się nigdy przekupić 100%, ponieważ zawsze przynajmniej tych kilku uczciwych się znajdzie, co pokazuje nawet nasz dzisiejszy Sejm, gdzie rzeczywiście większość tych posłów jest niewiele warta od strony moralnej, natomiast takich kilku byśmy pewnie uczciwych, przyzwoitych tam na tych 460 znaleźli. I stąd jest też to źródło trwania i takiego kurczowego trwania przy zasadzie tej jednomyślności. Tak? To była ochrona ustroju, ochrona, podstawowa metoda ochrony ustroju. I po to, żeby no, w roku 1669 doszło jeszcze do takiej dosyć kuriozalnej sytuacji, bo wtedy jeden, jedyny raz chyba w historii Rzeczpospolitej Sejm się zerwano jeszcze przed terminem, bo te sejmy zrywano zazwyczaj już po terminie, więc to trudno nazwać, to jest trochę też takie nadużycie w opiniach historyków. Natomiast 1669 jeszcze smaku dodaje fakt, że to był bardzo ważny sejm, bo to był sejm koronacyjny. Po abdykacji Jana Kazimierza obrano królem Michała Korybuta Wiśniowieckiego, syna sławnego Jaremy, i ten sejm zerwano przed terminem. I to było następstwem tej właśnie historii, tych historii, o których wcześniej mówiliśmy, czyli walki króla z narodem. Tak to trzeba określić. I Ponieważ rodziło się już wiele wątpliwości i wiele osób rozumiało, że takie skrajne, formalne trzymanie się zasady jednomyślności może być na dłuższą metę szkodliwe, postanowiono nie tyle znieść liberum veto, choć takie pomysły również się pojawiały, ale najczęściej z obozu władców dworów królewskich. Natomiast w samym obozie szlacheckim, poselskim postanowiono po prostu doprecyzować, tak? I temu służyła konstytucja sejmowa, która została przegłosowana w roku 1690, czyli u schyłku panowania króla Jana III Sobieskiego. I ona miała miejsce objaśnienie konstytucji dawniejszych o sejmowym porządku. Czyli po prostu wówczas uznano, moim zdaniem słusznie, że ta zasada jest dobra, bywa nadużywana, natomiast jest dobra, natomiast należy dokładnie wszystko wyjaśnić. Wyjaśnić, jakie są motywy, w jaki sposób to działa, w jakich okolicznościach można stosować liberum veto, w jaki sposób nie można, zasada kontradykcji, zasada prolongaty i to wszystko w tej konstytucji zostało opisane. Już, żeby powoli kończyć naszą rozmowę, to chciałbym obalić taki kolejny mit, który też wywodzi się z tej propagandy nam wrogiej prusko-rosyjskiej, która w XVIII wieku święciła swoje triumfy, oprócz oczywiście prześladowania mniejszości narodowych, to też o tym wiele mówiono wówczas, no to o tej takiej totalnej anarchii okresu saskiego, gdzie to już wtedy następowało takie apogeum i Polska po prostu w upadku. No, w zasadzie z tych opisów, jakie dziś możemy przeczytać w takiej popularnej historiografii, to wynika, że to jest aż dziwne, że to państwo się samo wówczas pod własnym ciężarem nie zawaliło, tak? Czyli to już nie państwo z dykty, tylko z jakiegoś mokrego kartonu sklejanego na skocza i tak dalej. Nie jest to prawdą, ponieważ akurat okres saski, powiedziałbym, poza pierwszą częścią panowania Augusta II Mocnego, gdzie Polska była pogrążona, Rzeczpospolita w wojnach, w trzeciej wojnie północnej i rzeczywiście no, kraj został strasznie ucierpiał, został wyniszczony i tak dalej, no to po zakończeniu i po przywróceniu do władzy de facto króla Augusta z dynastii Wettynów i ucieczce króla Leszczyńskiego, antykróla można powiedzieć, do Niemiec, następnie do Francji, wprowadzono, najpierw król August wraz z szlachtą uchwalono, spotkał się, to była taka grupa Konfederacja Tarnogrodzka, uchwalono pewne zasady ustrojowe, takie porządkujące zasady współpracy króla z Sejmem, w ogóle takie podstawowe konstytucyjne zasady i zwołano Sejm w 1717 roku, zwany sławetny Sejm Niemy, który ma taką bardzo też złą opinię, że to w ogóle był triumf jakiś takiej, że oni w ogóle nie mieli nic do gadania, jakiś narzucone wolę. No, Ten Sejm dlatego był Sejmem Niemym, dlatego tak się nazywał, że ponieważ uznano, i to było za zgodą i posłów, i króla, że nie będzie się tracić czasu na zbędne dyskusje, bo wszystko zostało wcześniej ustalone podczas tych obrad z tymi przedstawicielami tej Konfederacji Tarnogrodzkiej i żeby to poszło szybko, sprawnie, żeby w końcu był porządek po tych wojnach, to nie będzie dyskusji, tak? Ponieważ wcześniej zostało wszystko ustalone, to nie było nic złego, tak? Uważam, że bardzo dobry zabieg i być może w naszym obecnych czasach, naszych praktyce sejmowej też by się to przydało. Natomiast ten Sejm rzeczywiście usunął te wszystkie podstawowe problemy, jakie mieliśmy, bo podstawowym problemem Rzeczpospolitej były problemy ze zbieraniem podatków w okresie XVII wieku, czyli no niemożność opłacania armii, która była po prostu mało liczna, dodatkowo źle opłacana, ponieważ w takiej sytuacji realiów wojennych, rzeczywistości wojennej, no był problem ze wybieraniem tych podatków, więc jakby był straszny problem z uchwalaniem, każdy Sejm głównie 90, no może nie 90, ale powiedzmy 70% obrad to były kwestie związane z uchwalaniem podatków, wybieraniem podatków, próbowano, radzono, jak to zaradzić i na Sejmie Niemym właśnie wprowadzono coś takiego, że uchwalono stałe podatki, bo wcześniej podatki w Rzeczpospolitej, wojsko na utrzymanie armii nie były stałe. Tak? Sejm decydował, jakie te podatki mają być. W przypadku zagrożenia granic Rzeczpospolitej na przykład uchwalono czterokrotną wielkość zwyczajowego podatku, dwukrotność, ośmiokrotność się zdarzało w okresie na przykład najazdu, znaczy przed bitwą pod Beresteczkiem, czyli w okresie takiego zaostrzenia wojen polsko-kozackich uchwalono ośmiokrotną wysokość podatków. Natomiast wtedy w tym Sejmie, podczas obrad Sejmu Niemego uznano, że armia będzie stałą armią i podatki też będą stałe. I Sejm w ogóle nie będzie się zajmował kwestiami podatkowymi. I wtedy rzeczywiście od tej pory, można <laughs> powiedzieć, zapanował porządek. Ani sejmiki, ani Sejm. No oczywiście problem był taki, że uchwalono w związku z tym, oczywiście na krótki czas i tymczasowy, ale to się niestety okazało dość trwało, tą armią była dosyć szczupła, tak? To było 24 tysiące żołnierzy, z czego 18 tysięcy z terenów Korony, a 6 tysięcy zaledwie z terenów Litwy. No, trzeba przyznać, że w okresie, kiedy armia pruska liczyła już ponad 200 tysięcy, a rosyjska 300 tysięcy żołnierzy, no to te liczby na nikim nie mogły robić wrażenia i to był z pewnością błąd. Zresztą posłowie byli świadomi, no ale ten kraj wyniszczony wojną nie mógł po prostu pozwolić sobie na wyższe podatki. Natomiast niestety nie uchwalono tej aukcji wojska, ponieważ no, wpływy tych potęg naszych sąsiadujących z nami skutecznie to blokowały, stosując takie niecne metody jak przekupstwa, a wręcz porywanie posłów, wywożenie ich na zesłania, zwłaszcza Rosjanie bardzo lubili porywać polskich posłów i wywozić ich gdzieś daleko. Jak oni już wracali, to już mieli zupełnie inne podejście.
Na tym chciałbym zakończyć nasze dzisiejsze spotkanie. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, bardzo proszę o komentarze, czy Państwo się zgadzają, bo domyślam się, że to jest taki temat, który bardzo mocno wrósł w taką historyczną świadomość Polaków i ciężko pewne rzeczy wyciągnąć i pewnie wiele osób będzie dalej krytyczna wobec liberum veto, natomiast ja chciałem po prostu dzisiaj pokazać trochę inne spojrzenie na ten mechanizm i tak jak mówię, bardzo proszę o dzielenie się z Państwa wątpliwościami, komentarzami, może krytyką, jeśli ona będzie merytoryczna, i bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.